Rajd Dakar pokonał blisko dziewięć tysięcy kilometrów i dojechał do mety w Buenos Aires. Miał być najtrudniejszy w historii i prawdopodobnie rzeczywiście taki był. Paradoksalnie pokazał wielkie możliwości człowieka, który, gdy goni za marzeniem, potrafi być nie do powstrzymania. Rzucenie wyzwania Dakarowi wymaga odwagi. Słabi nie mają tu szans. W cenie są upór i cierpliwość.
Dakar to wielka, naprawdę długa, porządna, uczciwa lekcja i trzeba ją odrobić, tak jak wszystko w życiu, żeby być kiedyś szczęśliwym.
Szczęśliwi ci, którzy dojechali do mety w Buenos Aires. Jakub Przygoński ukończył rajd na wysokim siódmym miejscu. Zasłużył na pochwały.
Na początku no, celem była pierwsza dziesiątka, jesteśmy na siódmej pozycji, co jest no, wielką, wielką, wielką sprawą. E, dwa razy wyższa pozycja niż w zeszłym roku, więc e, bardzo wydaje mi się, że optymistycznie to wróży na przyszłość.
Kamil, brawo!
Świetlana przyszłość czeka też kładowca Kamila Wiśniewskiego. To najlepszy debiutant w Dakarze. Do mety w Buenos dojechał na dziesiątym miejscu. Na radość przyjdzie czas, gdy ustąpi ból.
Boli mnie trochę łokieć, prawe udo, lewe kolano i trochę żebra.
Ten ból to jednak nic w porównaniu z tym, co spotkało Adama Tomiczka. Kolejny polski debiutant trzymał się dzielnie, aż do feralnego dziesiątego etapu.
Na pewno chciałbym tutaj wrócić i się zrewanżować. Na razie Dakar ze mną wygrywa jeden zero.
O Pawle Stasiaczku głośno jest wcale nie z powodu miejsca w klasyfikacji generalnej. On dokonał czegoś więcej. W sytuacji krytycznej uratował kolegę.
Tak, tak, dziękował. No, pewnie zrobiłby to samo na moim miejscu, a więc super chłopak i był bardzo dzielny.
Na toast zasłużył Rafał Sonik, to dakarowa gwiazda. Tym razem zajął miejsce tuż za podium. Pomógł jednak wygrać Rosjaninowi Siergiejowi Karjakinowi.
Wczoraj pożyczyłem mu wydech. Uważam, że to jest Dakar Spirit.
Bo Dakar to przede wszystkim walka z samym sobą i starcie z naturą.